Witam serdecznie, Ewa Chmielewska, U K S Victoria Grochów. Dzisiaj mamy bardzo miłego gościa na naszym kanale, dietetyk, psychodietetyk Marta Kawińska. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Pani Marta jest znaną postacią dla niektórych z Państwa, dla dzieci również, ponieważ, e, niejednokrotnie gościła w naszym klubie i prowadziła warsztaty dietetyczne dla naszych dzieciaczków. E, więc dzisiaj porozmawiamy sobie właśnie o szkodliwości cukru i o tym, jak przede wszystkim powinna wyglądać dieta młodego sportowca, młodego piłkarza. Zapraszam do obejrzenia materiału nie tylko rodziców, ale także naszych najmłodszych subskrybentów, naszych zawodników, nasze dzieci. Zapraszam.
Jak powinna wyglądać dieta młodego sportowca? Przede wszystkim zwróćmy uwagę na jakość produktów. To jest taka ogólna zasada, ale bardzo ważna, żeby to nie były byle jakiej, byle jaka jakość, o tak, nie? To, że jakość jest bardzo ważna. Natomiast przede wszystkim dieta sportowców powinna być zbilansowana. I co to znaczy, drodzy słuchacze? Młodzi, ale nie tylko młodzi słuchacze, także do rodziców to jest też bardzo ważny komunikat. Co to znaczy, że dieta powinna być zbilansowana? Zadbajmy o dobre źródło węglowodanów. Węglowodany są głównym źródłem energii dla młodych sportowców. Jakie węglowodany? Przede wszystkim kasze, dobrej jakości pieczywo, dobrej jakości, też tutaj warto pociągnąć wątek, co to znaczy dobrej jakości. Niekoniecznie białe bułeczki, kajzerki. Mam tutaj na myśli pieczywo różnorakie, czyli orkiszowe, żytnie, razowe. Zachęcam młodych sportowców do pełnego ziarna. Na śniadanie, zamiast płatków kolorowych, słodkich, jedzmy płatki owsiane, górskie. Ja troszeczkę będę o tym szerzej też mówić. Płatki, czyli tak mówiąc o węglowodanach, to są płatki górskie, tak, owsiane, mogą być orkiszowe, kasze, dobrej jakości pieczywo, ziemniaki, dobre źródło węglowodanów, ale także warzywa i owoce. To też również węglowodany. Druga, kolejna sprawa to są białka. Nie wyobrażam sobie diety sportowca młodego bez dobrych białek, dobrego źródła białka. Co to znaczy dobre źródło białka? Chude, dobrej jakości mięso. Drób, może być wołowina, jak ktoś lubi, tak, ale dobrej jakości mięso, jajka, ryby, strączki, orzechy, również dobrej jakości białka. Także tu mamy ważną, ważną rzecz. No, warzywa i owoce to jest podstawa diety, więc y, y, muszą być. No i dobrej jakości tłuszcze. Także o tych tłuszczach. Tłuszcze często kuleją. Nie wiem, czy się ze mną zgadzasz, ale pewnie tak, że dobrej jakości tłuszcze, czyli awokado, orzechy, oleje, oliwy, ziarna, pestki, orzechy. Yy, Z tego powinna składać się dieta młodego sportowca.
Mhm.
Kolejnym ważnym aspektem jest nawodnienie, zwłaszcza kiedy y, y, trenujemy dużo. I co tutaj będzie y, podstawą? Woda. Oczywiście woda. Y, może być czysta woda bez dodatków, natomiast jeśli ktoś nie lubi czystej wody, można sobie wcisnąć sok z cytryny, można sobie wcisnąć sok z pomarańcz, z pomarańczy na przykład. Dobrze będą też nawadniać kompoty, zwłaszcza w upał. Świetny pomysł. Nie żadne soki, dzieciaki, żadne soki, żadna Coca-Cola, to są bomby cukrowe, które nie dodadzą wam energii, wręcz przeciwnie, to będzie tylko taki szybki skok energii na chwilę, potem będzie spadek i brak sił do treningu, więc nie Sprite'y, nie Fanty, nie Coca-Colę, woda, kompoty, mogą być też jakieś herbaty, ale wiem, że młodzież może niekoniecznie gustuje w herbatach.
I nie iced tea, trzeba to podkreślić, że nie iced tea, nie, nie taka, nie taka herbata.
Nie iced tea, nie, nie, cukier absolutnie nie, to nie jest dobry pomysł. Natomiast y, y, możemy sobie zrobić domowy taki izotonik i jak robimy taki domowy izotonik, kiedy w upały będzie świetnie nas nawadniać, czyli do wody, na przykład na litr wody dodajemy sobie taką łyżkę miodu, dużą szczyptę soli i wyciskamy sok z cytryny. Świetny taki domowy izotonik. No a bazą taką jest woda i tej wody pijemy dużo, dużo, co znaczy ile, prawda? Czyli trzydzieści mililitrów minimum na kilogram masy ciała, ale w upały proponuję w ogóle w lato więcej, tak? Czyli w zależności kto ile waży, tak się mówi, że dwa, dwa i pół litra, czasami trzy litry, tak? Bo przecież różną mamy masę ciała. To tak, no, najważniejsze, jeśli chodzi o nawodnienie. Taka podstawa.
Podstawa, prawda?
Dobrze też nawadnia woda kokosowa. Warto o tym wspomnieć, także jeżeli ktoś lubi, też można sobie sięgnąć nie tylko po czystą wodę, również po wodę kokosową.
Czyli podsumujmy, drogie dzieci, Coca-Cola jest szkodliwa i jej w ogóle nie pijemy.
Jak najbardziej, co więcej, ona nie nawadnia, tylko odwadnia. To też trzeba podkreślić.
Dobrze, to można powiedzieć, powiedziałyśmy sobie tak ogólnikowo o tej diecie sportowca, a w takim razie co zjeść przed treningiem?
Posiłek przed treningiem jest jednym z ważniejszych posiłków i warto zjeść dwie godziny przed, nie piętnaście minut przed treningiem, dwie godziny przed zbilansowany posiłek. I z czego on powinien się składać? Z dobrych węglowodanów, czyli tutaj może być jakaś kasza, mogą być jakieś pełnoziarniste pieczywo, jeśli nie mamy możliwości zjedzenia obiadu, tak? I to będą czy pełnoziarnisty ryż, czy makaron też pełnoziarnisty proponuję, czyli kasza, ryż, makarony, dobrej jakości pieczywo, do tego białko, czyli to wspomniałam o mięsie, jajka, ryby, oczywiście warzywa, jakaś oliwa, czyli dodajemy do tego tłuszcze. Jeśli nie mamy możliwości zjedzenia przed treningiem obiadu, a mamy na przykład kanapki, to niech to będzie ciemne pieczywo, dobrej jakości mięso, warzywo też, Kanapka masłem posmarowana. Więc dwie godziny przed taki posiłek pełen błonnika, czyli błonnik mamy w pełnym ziarnie, dlatego o tym pełnym ziarnie mówię. Błonnik to są również warzywa. Tak powinien wyglądać tak.
I chyba tu trzeba też powiedzieć, że właśnie masłem, prawda? Ono powinno mieć osiemdziesiąt dwa procent, o ile dobrze pamiętam.
Tak, masło osiemdziesiąt dwa procent tłuszczu. Nie bójmy się smarować kanapki masłem, ponieważ masło to jest bardzo dobre źródło tłuszczu dla wszystkich, ale zwłaszcza dla młodych osób.
I nie żadne margaryny, prawda? Jakieś tam masmiksy, miksy i tak dalej, prawda?
Nie, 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 nie. Absolutnie nie.
Mhm.
Jeśli nie mamy możliwości zjeść obiadu, nie bójmy się kanapek, ale niech to nie będą jakieś fast foody, pizze, czy pizza, <laughs> czy jakieś drożdżówki, bułki suche kupione przed. To niestety nie zadziała.
A jeszcze bym zapytała, pieczywo kupione w Biedronce, idziemy na szybko, czy tam możemy dostać dobre pieczywo?
Trzeba patrzeć na skład, co się znajduje w tym pieczywie, tak? Ja ym, nie jestem zwolennikiem jakby takiego pieczywa, no przede wszystkim białego. Jeśli to jest pieczywo żytnie, z pełnego ziarna i nie ma tam różnych dziwnych dodatków, jakichś e, słodu, no to, to można, trzeba po prostu zwracać uwagę na skład, tak? W wiele, w wielu pieczywach jest cukier dodawany, czy jakieś, jakieś barwniki, konserwanty. Niekoniecznie. I to pieczywo, które jest ciemne, to tak naprawdę udaje ciemne pieczywo.
A, czyli nie każde ciemne pieczywo jest zdrowe.
Jest zdrowe, absolutnie. Tutaj trzeba patrzeć na, na skład. Im mniej składników, tym lepiej. Im krótsza lista, tym lepiej.
Dobrze, no to może teraz zapytam, mm, jak jeść, czego unikać w diecie, no i jak dobrać słodycze, bo wiemy, że dzieciaki bez słodyczy to tak trochę ciężko.
To prawda. Przede wszystkim unikamy przetworzonej żywności, fast foodów i nadmiaru cukru, bo to jest niestety zmora dzisiejszych czasów, zwłaszcza dzieciaków.
I jeszcze bym zapytała, przetworzona żywność, żebyśmy też dobrze zrozumieli i żeby dzieciaczki dobrze zrozumiały, to jest wszystko, to są takie gotowe obiady, gotowe dania, tak?
Gotowe dania, gotowe pizze, gotowe jakieś y, obiady, jakieś pierogi, kluski, wszystko pakowane.
Obiady jakieś.
No mamy sporo ułatwienia w sklepach, ale ja tych gotowców raczej niekoniecznie jestem zwolennikiem gotowców.
Czyli to jest wszystko to, co otwieramy i już możemy jeść.
Dokładnie tak. Podgrzewamy sobie czy w mikrofali, czy, czy na szybko i mamy gotowy posiłek. I tu bardzo mocno zwracamy uwagę na skład. Najczęściej jest to zwykła mąka pszenna, mnóstwo dodatków. To są tak zwane, ja mówię, zapychacze, a nie pełnowartościowy posiłek.
Po których po prostu tyjemy.
Po których tyjemy i ta sytość też jest bardzo krótko, bo jeżeli mamy, ja wspomniałam wcześniej o tych pełnoziarnistych zbożach, jeżeli taki posiłek zjadamy, to mamy na dłużej sytość, tak?
Mhm.
A jeżeli jemy bułkę kajzerkę, czy na przykład jakąś pizzę gotową, czy drożdżówkę, no to to nas nie nasyci. To jest taka energia na chwilę.
To oprócz tego, że tak, oprócz tego, że em, będziemy przez to otyli, to chyba to też się przyczynia do jakichś różnych chorób, prawda?
Do chorób, ale przede wszystkim takiej ospałości, zmęczenia, braku energii. To ma tak samo przełożenie na nasze skupienie, myślenie. To jest szereg czynników. To nie jest tylko otyłość, otyłość przede wszystkim, no ale w-, za otyłością, y, kolejny mamy, kolejne mamy łańcuszki, tak? Czyli jesteśmy zmęczeni, nadpobudliwi, y, bez energii, no i też tacy, tacy zdenerwowani. I tutaj cukier ma duże znaczenie. Też chciałabym kilka zdań na temat słodyczy powiedzieć, no bo tak jak wspomniałaś, trudno bez tego cukru. Idealnie byłoby, y, jeść, ym, coś, co sobie sami zrobimy, upieczemy, ale nie zawsze jest taka możliwość. Teraz chciałabym Wam pokazać, y, ile powinniśmy, możemy, nawet nie powinniśmy zjadać cukru w ciągu dnia, a jak to jest w rzeczywistości i jak tę normę przekraczamy, znacznie ją przekraczamy. Yy, otóż tak, ja tu mam ze sobą kostki cukru i już Wam pokazuję bliżej, żebyście wiedzieli. Jedna kostka ma trzy gramy i ja tu mam pięć kostek cukru, czyli piętnaście gram. To jest taka norma, którą Światowa Organizacja Zdrowia dopuszcza, yy, dla dzieci i młodzieży, że można taką ilość cukru spożyć w ciągu dnia. No i często na warsztatach, jak się pytam, ym, dzieciaków, czy to dużo, czy mało, no to niektórzy mówią, że to jest mało, my, my nic nie słodzimy, tak, żadnych napojów nie słodzimy, yy, no bo każdy patrzy na taki cukier, yy, yy, w kostkach, a tak naprawdę, yy, w Polsce przeciętnie dziecko przekracza tę normę nawet i do dziesięciu razy. To oznacza, że zjadamy, dzieci zjadają tego cukru i trzydzieści, i czterdzieści, a niektórzy nawet jeszcze więcej kostek. Czyli nie pięć, tak jak tu pokazałam, tylko od kilku do, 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 do kilkunastu razy więcej. Ja Wam pokażę kilka produktów. Zacznę od śniadania, dlatego że śniadanie jest jednym z ważniejszych posiłków. I ja już jak prowadzę warsztaty, to pytam się co zja-, dzieciaków, co zjadacie na śniadanie? dziewięćdziesiąt procent, y, y, lubi płatki, tak? Ym, płatki, przede wszystkim te słodkie, kolorowe. Ym, to nie jest dobry pomysł. I zobaczcie, ja tu Wam, mm, pokażę taką paczuszkę płatków słodkich. Mamy różne rodzaje płatków, tak? I z miodem, i, i, i różne kolory, tak? To jest średnia taka porcja słodkich płatków, yy, w której już na dzień dobry mamy osiem kostek cukru. Zobaczcie, tutaj Wam pokażę. osiem kosteczek cukru. To jest tutaj, tak? O, zobaczcie, osiem kostek cukru. Yy, wszystkie płatki słodkie mają podobną zawartość cukru, niezależnie od tego, yy, co tam, jaka to jest, yy, jakie to są płatki. Chodzi o to, że to nie jest dobra i odżywcza, mm, dobre i odżywcze śniadanie.
Jeśli mówimy o płatkach, to dobrym wyborem będą płatki owsiane, zwykłe płatki owsiane, które cukru nie mają, są bogate w błonnik. Zobaczcie, tutaj też mam taką torebeczkę, już troszkę mi się pogniotły te płatki. One nie mają cukru, mają dużą zawartość błonnika, są sycące, mają witaminy z grupy B. Co to znaczy? To, że będą dobrze wspierać nasz układ nerwowy i również płatki owsiane poprawiają pracę mózgu. Więc zamiast słodkich płatków takich kolorowych warto sięgać po pełne ziarno. Ja już o tym pełnym ziarnie mówiłam. I jeszcze tak przypominam, bo, bo to jest najprościej przygotować słodkie płatki na śniadanie, zalać mlekiem. Ja wiem, że to jest szybkie, ale niekoniecznie zdrowe.
To jeszcze bym zapytała, yy, czyli jak nasze dziecko zje sobie taką paczuszkę płatków, to może potem mieć problemy z koncentracją, być nerwowe, ospały. Jak, jak się potem będzie zachowywać w szkole po takiej ilości cukru?
Tak. Tak, ponieważ taka, taka, y, takie źródło energii, to jest taki szybki wyrzut y, insuliny na chwilę, mamy energię, a potem jesteśmy zmęczeni, ospali, właśnie trudno się nam skoncentrować, bo umówmy się, takie płatki słodkie, przecukrzone, jak ja to mówię, nie mają w sobie witamin, minerałów, błonnika, więc to nas to syci na chwilę. Potem szybko jesteśmy głodni. A jeżeli mówimy tu o diecie sportowca, no to tym bardziej nie będzie to wskazane dla nas, ponieważ to jest energia na chwilę, na krótko. No więc nie, nie polecam. Pokażę jeszcze kilka innych produktów, jeśli chodzi o cukier, żeby zobaczyć, bo zobaczcie, jak tu pokazałam Wam normę, no niektórym to niewiele mówi. No i co to jest? Pięć kostek, tak? A jak, żeby zrozumieć, to, to warto sobie to na, na produktach. I wiem, że młodzież sięga po różnego rodzaju słodycze. Zobaczcie, tutaj mam takie kolorowe draże, takie kolorowe cukiereczki. No i tutaj o dziwo, zobaczcie sobie, ile w tej paczuszce mamy cukru. Ja Wam powiem w kostkach, może tak to dobrze, niezbyt dobrze widać.
No, przybliżę, bo...
Tak, tu jest trzydzieści siedem i pół kostki cukru w tej paczuszce kolorowych cukierków. A ja często widzę, jak dzieciaki wracają ze szkoły, paczka cukierków, żelków na raz, dokładnie.
Mhm. Na raz.
A mówiąc o żelkach, bo wiem, że żelki szybko wchodzą, zobaczcie, tutaj mamy też paczuszkę żelków. No to nie jest duża, tak? To jest na, w ciągu, jak to mi młodzież mówi, to w ciągu pięciu minut, na przerwie pięciominutowej na raz, tak, zniknie.
Zniknie.
szesnaście i pół kostki. Zobaczcie, szesnaście i pół kostki, a jak to się ma do naszej normy? Jak to się ma do naszych pięciu kosteczek? O, zobaczcie sobie, nie? Czyli mamy tutaj, tu mamy normę, tu mamy te drobeczki, tak wiadomo, nie będą równostałe, nie?
Tu jest norma, tu tak.
Więc już na dzień dobry, jak zjemy sobie słodkie płatki, w ciągu dnia na przerwie poprawimy słodkimi żelkami, to już mamy ponad dwadzieścia kostek cukru, tak? Jak to się ma do naszej normy? Nijak. A przede wszystkim y, chodzi o nasze zdrowie, o nasze samopoczucie i to, co wspomniałam wcześniej. Pamięć, koncentrację, y, szybciej się męczymy, mniej mamy siły.
Kolejne kolorowe cukiereczki Wam pokażę. Taka paczuszka, która też na raz u wielu, wielu osób. I tutaj mamy dwadzieścia sześć i pół kostki. Zobaczcie, którą paczkę kolorową nie podniosę. To jest, to jest worek cukru. To jest worek cukru, tak? Widać? Tak, tak. To jeszcze Wam z bliska pokażę inne kolorowe cukiereczki, które Wy też dobrze znacie, na pewno. Zobaczcie. Tutaj mamy dwadzieścia dziewięć kostek cukru w tych paczuszkach, w tej paczuszce konkretnej. Czyli zobaczcie, ja pokazując Wam różne produkty, czy to są jakieś żelki, cukierki, jakieś draże, no to mówimy tu od kilkunastu do kilkudziesięciu kostek cukru. W niektórych jest dwadzieścia dziewięć, w innych trzydzieści siedem, tak? Tak jak tu pokazywałam wcześniej, w małej paczce żelków mamy siedemnaście, szesnaście i pół, tak? W zależności tu, tutaj jaka, jaki to jest produkt, a normę mamy pięć kostek. I co to oznacza? Przede wszystkim cukier to są stany zapalne. Nadmiar cukru powoduje stany zapalne w naszym organizmie. Większą nadpobudliwość, nerwowość, brak koncentracji, zmęczenie. I to nie jest tak, bo przecież Światowa Organizacja Zdrowia po coś tę normę ustaliła. Że my sobie możemy ten cukier jeść bezkarnie i wiele osób mi mówi, ale ja jestem szczupły, szczupła i mogę sobie jeść. To nie chodzi o, e, o to, że te osoby szczupłe mogą jeść. Owszem, cukier to jest numer jeden, jeśli chodzi o otyłość, ale też szereg innych czynników, właśnie to, co wymieniłam wcześniej.
Dobrze, to jeszcze bym zapytała, co zrobić, gdy nasi mali sportowcy no wręcz pragną cukru i mówią: mamo, mamo, ja muszę coś słodkiego zjeść, bo, bo nie wytrzymam.
Ja zachęcam do tego, żeby przygotowywać samemu różne rzeczy w domu, słodkie, jeśli mamy taką możliwość. A nie jest to trudne, poprosić mamę, tatę albo samemu coś przygotować, czyli pieczone domowe rzeczy tak, dlatego że my sami dozujemy cukier. I wiemy, my zawsze możemy tego cukru dodać mniej, możemy dodać owoce. Poza takimi domowymi wypiekami sięgajmy po owoce, po orzechy. Owoce są bogate w cukier, witaminy, dobrze też będą nawadniać, więc świetnym zamiennikiem cukru są owoce. Ja zawsze też proponuję, żeby orzechy <laughs> też, też jeść, ziarna, pestki, orzechy. Można zrobić prosty taki posiłek, który, gdzie dodamy sobie dobrej jakości jogurt naturalny, dodamy sobie orzechy, dodamy sobie owoce i jest super, tak?
A jeszcze zapytam, jogurt naturalny. No dzieci nie lubią jogurtu naturalnego ze względu na taki, można powiedzieć, kwaśny posmak. Czy możemy użyć Miodu? Czy możemy słodzić miodem?
Możemy słodzić miodem, możemy dodać miód właśnie do jogurtu i wtedy nie dodamy kilku łyżeczek, tak jak w słodkich jogurtach to taka zawartość cukru potrafi być, tylko dodamy sobie łyżeczkę, możemy dodać owoce, możemy skorzystać z domowego dżemu, tak, bo przecież mamy sezon letni i, i wszelkiego rodzaju przetwory domowe jak najbardziej tak, domowe wypieki jak najbardziej tak. Owoce suszone są bardzo bogate w cukier, słodkie i daktyle, morele, super. Figi, sięgajmy, śliwki suszone. Owoce suszone ym, mają dużo większą zawartość cukru, więc jeśli nam się chce takich owoców, ja pamiętam taką, taką śmieszną sytuację, eksperyment, kiedy dzieciakom w pierwszej klasie w jednej ze szkół zasłoniłam oczy i pokroiłam daktyla, takie kosteczki i morelkę. I dzieciaki próbowały taką morelę brązową i daktyla, nie wiedziały, co jedzą i nie, odpowiedzi niektóre były tofi, krówka, bo nie wiedziały, że są to suszone owoce, więc e, to są dobre zamienniki cukru. I oczywiście domowe wypieki, tak? Też pytamy się dzieci na warsztatach, e, czy jak mama ciasto upiecze, to jest zdrowe? Taka chwila zawahania, ja mówię, tak, zdrowe, <laughs> bo to jest naturalne składniki, nie ma tam dodatków. A też takim głównym aspektem zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Jeżeli mama upiecze ciasto, no to co? No będzie może stać tydzień, dwa tygodnie? No nie, bo się zepsuje, tak? A wszystkie sklepowe słodycze to zepsują nam się po kilku dniach? Nie. I po kilku latach się nie zepsują. Dokładnie, więc to jest też ważna, ważny aspekt, na który warto zwrócić uwagę.
I tak podsumowując, e, śniadanko najlepiej zjeść płatki e, owsiane.
Jeśli mówimy o płatkach, to tak, owsiane y, mogą być orkiszowe, żytnie, z różnymi dodatkami, mogą być kanapki, jajecznica.
Można dodać e, miodu.
Pewnie, że można dodać, tak, różnego rodzaju, tak, orzechy, owoce. Mówiąc o płatkach, ale równie dobrze możemy zjeść jajka, możemy zjeść dobrej jakości mięsko, do tego dodajemy koniecznie warzywa, dobrej jakości chleb, masełko.
I tak powinna wyglądać śniadaniówka właśnie. Dobrej jakości chleb, masełko osiemdziesiąt dwa procent, nie żadne margaryny, miksy i tego typu rzeczy.
Tak. Dobre źródło białka, Janka, jakaś, tak, dobra jakość.
Tak, jakaś, Jakości, tak?
Albo pieczone mięso, niektóre, niektóre osoby sami robią różnego rodzaju domowe pasztety, czy jakieś, prawda, zapiekane, pieczone mięso i do tego warzywa, koniecznie warzywa, bo to też kuleje u dzieciaków.
No i świetną śniadaniówką, taką przekąską są pokrojone owoce z orzechami.
Super.
Świetne miksy orzechów.
Super, tak, jak najbardziej. Mogą być owoce świeże, mogą być owoce suszone. Super.
Dobrze, to bardzo serdecznie dziękujemy Pani Marcie za ten wykład, za te warsztaty. Ja muszę przyznać, że no, jadłam w bardzo dużych ilościach cukier. Takie żelki to, mm, to był mój ulubiony przysmak jeszcze przed snem. Jak już w łóżku leżałam i wiedziałam, że zaraz muszę iść umyć zęby po kolacji, to bardzo lubiłam takie żeleczki sobie zjeść.
Łatwo wchodzą.
Tak, bardzo łatwo. Mm, tym też się żywiłam. Lubiłam bardzo płatki śniadaniowe. Rodzice nam kupowali najróżniejsze słodkie płatki, bo fajnie na reklamach też wyglądały.
E, No i panią Martę poznałam w taki sposób, że była u nas na warsztatach. Em, Na warsztatach, e, ja wtedy byłam wychowawcą mojej ulubionej klasy ósmej B. E, I pani Marta zrobiła warsztaty dotyczące szkodliwości cukru. To chyba kiedy to było? Trzy lata temu?
Trzy lata temu chyba pierwsze warsztaty, tak?
Chyba tak. E, No i od tamtej pory naprawdę nie jem cukru. I co się zmieniło? Zmieniło się to, że przestałam chorować. Wreszcie nie choruję, już naprawdę trzy lata nie byłam chora. Em, Byłam naprawdę bardzo uzależniona od cukru i muszę przyznać, że moje takie oduzależnienie się od cukru zajęło mi sześć tygodni. Cztery tygodnie to była bardzo ciężka walka i po prostu cały czas jedzenie owoców, cały czas po prostu ja tyle owoców jadłam. Po cztery banany dziennie, jabłka, bo mi się ciągle chciało tego cukru, jak ja wszędzie ten cukier widziałam.
To jeszcze dodam, bo, bo to jest ważne, cukier osłabia odporność. A na odporność pracujemy teraz, zwłaszcza latem. Cukier osłabia odporność.
Bardzo ważna informacja, myślę, dla nas wszystkich. E, No i co? No i zachęcamy do tego, by zmienić nawyki żywieniowe, by odstawić cukier, żeby jeść go coraz mniej. No i do aktywnego udziału w treningach, szczególnie młodych zawodników. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo i zachęcam do uważności, jeśli chodzi o jedzenie i o produkty, które wybieramy. Dziękuję.